Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Świeży film będzie, bo będzie z pierwszej partii mojej na festiwalu Mieczysława Najdorfa, czy też jak to woli Miguela Najdorfa w Warszawie. No i pierwsza runda dzisiaj, pierwsza, o pierwszej rundzie zaczynam. Bardzo się stresowałem, powiem wam szczerze, że dawno się tak nie, stres, nie stresowałem na turniejach. Poprzednie Najdorfy szły mi fatalnie i stąd też bardzo się spinałem, żeby w końcu tą drugą kategorię zrobić. Tej szachownicę pozwolę sobie obrócić, ponieważ ja grałem czarnymi, moją przeciwniczką była Hanna Barczak, gracz z, z klubu Skoczek Trojański, tam z Warszawy i okolic. Akurat zaznajomiony, z, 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 klub, z którym jestem troszkę zaznajomiony, tak, znam troszkę ludzi z tego klubu. No i ja, jak wiecie, mam trzecią kategorię, a Hania Barczak właśnie, czy też pani Hanna Barczak ma jedynkę z dwoma plusami. Co prawda ranking troszkę już odbiega od tej jedynki z dwoma plusami, bo chyba FIDE ma teraz obecnie tysiąc pięćset, ja mam około tysiąc sto mniej więcej. No ale myślę, że będą emocje, ponieważ yy, yy, podczas tego, yy, podczas tej rozgrywki yy, zademonstruję coś, na czym pracowałem ostatnio, ale to po kolei. Yy, analizując, wiedząc już, kto będzie moim przeciwnikiem, wiedziałem, że białym poleci D cztery, stąd też w planie moim była obrona Nimzowicza, tutaj z tą ideą oczywiście, ale po ruchu, no okej, po ruchu skoczek C trzy tutaj, no dobra, może dalej być obrona Nimzowicza, po prostu zmiana, zmieniona kolejność, ale nagle pojawił się goniec F cztery. No i to jest oczywiście informacja dla tych, co jeszcze nie wiedzą, troszkę inaczej, ale London System. Tutaj kolega Jurek wspominał, że zamiast ruchu gońca można byłoby zagrać yy, ruch pionek E cztery i wtedy wchodzimy w zupełnie inny wariant, już nie w London System, ale co innego. Yy, tutaj Lichess pokazuje na razie Indian Defense. No, a ja zagrałem dość nietypowo, bo zagrałem pionek C pięć. Taki system anty-London. No i już, już ciekawie tutaj Lichess podpowiada mi, że dwie partie były ty, tym rozegrane, z czego jedna remisowa, jedna z korzyścią dla białych. Ja nie zdradzam na razie wyniku. Odpowiedź wzmacniająca, czyli pionek E trzy.
Często jest tak, że jak spotykamy ruchy typu gambitowe, znaczy tak nie gambit, bo mogę po prostu odbić, tak? Ale y, ruchy, których nie rozumiem, często zamiast oddawać tempo przeciwnikowi, da, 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 zamiast dawać szans rozwoju figur, yy, po prostu wzmacniamy pozycję. No i tak też zrobiła moja przeciwniczka, zagrała ruch E trzy. No i ja tutaj zagrałem, już weszło w moje przygotowanie, ponieważ zagrałem jeden z takich ruchów, których się uczyłem, czyli ruch hetman B sześć. No i tutaj yy, plany są różne, tak? Yy, można grać to, to na różne sposoby. Ja też byłem zależny od tego, co zagra przeciwniczka, a ona zagrała agresywnie skoczkiem tutaj na polu A cztery, atakując mojego hetmana. Wiadomo, że nie mogę zbić teraz tego, no bo odbiję po prostu, czyli muszę to jakoś skontrować. Mogę oczywiście odejść tutaj w to miejsce, dość bardzo pasywny ruch, zdarza się, ale mogę też zagrać szach na polu A pięć i to jest ruch przewidywany przez hmm, ten silnik i przez sam debiut, a ja stwierdziłem, że ten ruch A pięć mi troszkę nie pasuje, więc stwierdziłem, że zagram ruch hetman B cztery. No i troszkę się bałem tego ruchu, bo przyznam się szczerze, że nie byłem pewien, czy to mi do, to dobrze działa. Spodziewałem się takiego ruchu, zapomniałem w ogóle o pionkach, spodziewałem się jeszcze potencjalnie hetmana, co, co oczywiście też było złe, ale nastąpił dość naturalny oczywiście w tej pozycji ruch, czyli pionek C trzy. No i ja niby troszkę zdziwiony, ale dalej w przygotowaniu siedzę, więc po prostu cofnąłem się hetman A pięć. No i teraz oczywiście nastąpiło, nastąpiło wybicie. Tutaj pytanie, czy wybić to skoczkiem, czy wybić to pionkiem, czy w ogóle tego nie ruszać, to jest dobre pytanie. Yy... Spodziewałbym się też yy, potencjalnych ruchów, na przykład hetman tutaj, tak? Hetman gdzieś yy, ustawiający się. Oj, pardon, przepraszam. Tego nie było. Ale moja przeciwniczka to oczywiście wybiła. No i tutaj oczywiście tego się nie odbija. Teraz sobie się gra agresywnie. No i tak poszło. Pionek B pięć. Polujemy na skoczka. No ale to jest jeszcze, jeszcze nie jest oczywiste w tym momencie to upolowanie skoczka, ponieważ następuje bicie w przelocie. Odbijam A siedem, za siedem na B sześć. No i w tej pozycji wydawałoby się, że specjalnie nie ma jak tego skoczka obronić, ale moja przeciwniczka czujnie znalazła ruch yy, goniec yy, C siedem. No i teraz komputer tutaj pokazuje, żeby zbić pionka w razie czego na polu B sześć. Cóż w tym momencie ja zagrałem? Ja, no bo teraz tak, nie mogę teraz zbić skoczka, może to teraz wyjaśnię tak od razu, ponieważ po wybiciu, po wybiciu materiał zostaje równy, tak? Czyli plan zdobycia za darmo skoczka niekoniecznie się sprawdza. Znaczy to jest za darmo, ja już jestem stratny jednego pionka, jakby nie patrzeć. Dlaczego ja stwierdziłem, że trzeba obronić to pole, przed którym tutaj groził ruch potencjalnie goniec B sześć, tak? Który był chroniony przez skoczka. No i przy okazji z, z atakiem na gońca. Nie było wyjścia, yy, znaczy wyjście było teoretycznie, bo w tej pozycji jeszcze yy, komputer pokazywał, że można po prostu zagrać yy, chyba skoczkiem. Zaraz to sprawdzimy. Tak, on tutaj wskazuje, że ten najlepszy jest ruch skoczkiem. A no i nie ma czego czym tego gońca wybić. Tak, a ten goniec w tej pozycji, no niekoniecznie się podoba. Nie dziwię się, że przeciwka na to nie wpadła. Ja już tutaj komputer pozwolę sobie wyłączyć. Więc ja stwierdziłem, że ja yy, najpierw, yy, tak jak obroniłem, no to teraz przeciwka stwierdziła, że wybije tego skoczka. Przez to ja muszę zejść wieżą i nie mogę już bezpośrednio zbić skoczka hetmanem. Tutaj ruch, który w partii nasuwa mi się jako jeden z kandydatów, w zasadzie jedyny kandydat. Ciekawostką jest, że w tej pozycji komputer pokazuje, że najlepszym ruchem jest hetman na polu D cztery. Nie do końca w pełni rozumiem. No niby tutaj jest faktycznie ochrona tego yy, skoczka, ale dalej ten skoczek specjalnie, no nie, znaczy w sumie obroni tego, bo obroni to w sumie. To ma w sumie sens. Także tego w partii nie było. Poszło pionek E cztery. No ja w tym momencie stwierdziłem, mogę odejść tutaj, ale będę ganiany. Ja chcę odejść spokojnie. No to odszedłem na pole C siedem skoczkiem. Dość pasywnie, ale też yy, nie miałem jeszcze pewności, czy tego skoczka zdobędę, tak? Yy, wyglądało, że go zdobędę, ale nie chciałem yy, tej pozycji sobie utrudniać. Tutaj dalej yy, zupełnie są inne ruchy niż przewiduje przeciwnik. Dalej z poświęceniem chyba, chyba już skoczka.
No i ja zagr- oczywiście tutaj poszedł dziwny ruch dla mnie osobiście, skoczek E dwa, tak, przeciwnika poddała się, że już tego skoczka traci, no to ja naturalnie oczywiście tego, po tego skoczka poszedłem. No i ten ruch yy, wydaje się, że był totalnie niepotrzebny. Tutaj z niewiadomych przyczyn lepszym, a z wiadomych przyczyn, sorry, bo po tym są po prostu widełki. Teraz to widzę, wcześniej jak to analizowałem, to nie widziałem tego faktycznie. I to jest kapichne lepsze. Znaczy dalej słabe, bo ostatecznie wychodzimy z kilka pionkami mniej, ale dalej chyba jest to punktowo lepsze. W każdym razie moja przeciwnika zagrała ruch B cztery, no to ja po prostu zbiłem i sobie wymieniliśmy figurki i od tego czasu zaczęła się już moja mordęga, no bo yy, wiedziałem, że mam przewagę yy, jednej lekkiej figury i teraz trzeba było tylko tą przewagę udowodnić i partię wygrać. Yy. Moja przeciwnika w tej pozycji zagrała yy, ruch stopujący A trzy, tak żeby mój pionek dalej się nie rozwijał. Na co ja zagrałem E cztery. Tutaj zwróćcie uwagę, tutaj zostawił sobie silnik. Tutaj jest propozycja tego, aktywacji gońca za pomocą ruchu G sześć i potem następnie het gońcem wyjście, prawdopodobnie tutaj albo tutaj. Ale ja wybrałem ruch tak, stwierdziłem, że będę troszkę dyktował warunki mojej przeciwnicy i będę sugerował, którymi ruchem, bo jedyny, jedyną sensowną odpowiedzią na ruch goniec B siedem jest ruch pionek F trzy i tak to zagrała. No i tutaj było rozważane kilka opcji. Było rozważane też, yy, tutaj w analizie wyszło, że czemu nie yy, goniec A sześć od razu, tak? Czemu nie stopować tego skoczka? Yy, no ale ostatecznie wyszło, że przynajmniej w takiej ludzkiej analizie, że ruch D pięć jest dość logiczny. No i też logicznie zamknę, z, z, poszedł ruch E pięć, blokując od razu tą linię tutaj. No to ja stwierdziłem, że rozwiążę, ale dalej, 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 dalej ten ruch yy, goniec A sześć ciążył. No ale poszło jak poszło. Tutaj coś nie tak. Yy, A, bo ja zamiast od razu grać, to ja yy, zagrałem gońca E siedem z myślą o roszadzie. Tutaj sugestia była od mojego kolegi, że w takiej pozycji po wymianie hetmanów po co w ogóle roszada? Króla centralizować i spokojnie stabilizować pozycję. No ale chciałem poczuć się bezpiecznie i stwierdziłem, że tak będzie fajnie i, no i zagrałem ruch pod roszadę. No i tutaj pojawiła się pierwsza mea culpa, moja, mój błąd, moja wina. Skoczek zajął świetne pole D cztery i tutaj bardzo groźnie patrzył na potencjalne widełki, tak? Czyli ten goniec też już nie mógł być ruchliwy. Co komputer pokazuje, że nie jest takie oczywiste, ponieważ komputer w tej pozycji pokazuje, że najlepszym ruchem jest A sześć. Ja na to bym nigdy nie wpadł, sorry. Nie wpadłbym na to, że to jest dużo lepsze. Sami przyznajcie, no nie wygląda logicznie, przynajmniej zgodnie z zasadami, które yy, uczą nas na różnych yy, forach, yy, książkach, tak? Jakość to jakość, tak? Dla mnie to jest absolutnie niepoliczalne. Stąd też poszła roszada. Yy, rozwój figur u białych, czyli goniec D trzy, a następnie forsowanie ruchu, o którym już była wcześniej mowa, czy ruch F sześć. Przeciwnik nie chce wymieniać, nie chce mi dać wolnej linii, więc blokuje. Ja wymieniam. No i znowu cały czas ten B sześć pokutuje. A ja twardo idę gońcem, wymyśliłem sobie, że tutaj albo tutaj zaatakuję i albo to wymienię, albo to zbiję, tak? W zależności od tego, jak przeciwnik zagra, w zasadzie jak przeciwniczka zagra. Ale poszedł bardzo nietypowy ruch, podobno logiczny, czyli król na E dwa, czyli już te pole nie, nie działało, musiałem tylko iść tutaj. Oczywiście to, to pole dało się obronić skoczkiem, ale teraz stwierdziłem, wreszcie, wreszcie łaskawie wymienię te figury. Moja przeciwniczka mówi nie, ona nie chce teraz wymieniać, co dość słusznie jest, a ja mówię wymieniam. Yy, absolutnie nie rozumiem, czemu nie wpadłem na ruch po prostu skoczkiem, żeby tutaj wziąć potencjalnie i sobie rozwijać. Yy, wydaje się, że byłoby to sensowne. Ja bym w ogóle tutaj wymienił gońca prawdopodobnie, co byłoby dla mnie na pewno spokojniejsze. No ale ja zagrałem, po prostu wymieniłem gońce. Tutaj już stok się pokazuje mi pięć, minus pięć, cztery tylko, zamiast siedem albo osiem. Ojejku.
Pospieszyłem się. Yy, po wymianie stwierdziłem, że fajnie zablokować tą linię. Tutaj pytanie było o ruch jeszcze taki, czyli skoczek na polu B pięć. Yy, okazuje się, że mój ruch jest kapkę lepszy, ale ten skoczek też jest grywalny, ganianie gońca oczywiście. Ucieczka gońcem w jedno rozsądne pole. No i znowu ten skoczek na niefortunnym polu D cztery. No to ja wymieniam, twierdzę, pozbywamy się wież. No i od tego momentu zacząłem przeżywać totalną dramaturgię w swojej partii, ponieważ nie wiem, jak grać. Tak, yy... tutaj po, po wymianie rozważałem ten ruch i rozważałem ten ruch. Yy, oczywiście z planem takim, z planem takim. Wiedziałem, że to może mi uciec, więc ten wydawał mi się logiczniejszy. Bardziej logiczny. No i zostałem przystopowany skoczkiem. Po czym stwierdziłem, albo tego, albo tego wezmę. Coś mi dasz na pewno. Yy... No to przeciwnik mówi, nie chcę, nie interesuje mnie to, co robisz. Zaraz pionek ten stanie się hetmanem. I tutaj pojawił się problem, że mój przeciwnik mógł zaatakować tego pionka, czego nie chciałem specjalnie, stąd też ten ruch skoczkiem miał yy, bronić potencjalnie tego pionka. Wiedziałem, że jest też niebezpiecznie blisko, jeśli chodzi o pionka, więc trzeba cofnąć gońca i zablokować tą linię. I zac- zacząłem podchodzić. W tym momencie zaraz zacznie się moja męczarnia. Yy, tutaj troszkę przedwcześnie poszedłem w tym, z tym G cztery. I tutaj można było rozważyć po tym zbicie tego pionka. Ale tego oczywiście nie zrobiłem. Tak nawiasem mówiąc, tego skoczka nie można brać, bo jest wtedy promocja hetmana. No ale okej, tutaj jeszcze pozycja jest dalej wygrywająca dla mnie. Zablokowałem pionka. Król poszedł w stronę tego pionka. Ja w stronę tego pionka. No i teraz stwierdziłem, że jeżeli tutaj pójdę, tutaj pójdzie tak, tak, powymieniamy się. Niekoniecznie.
Dlatego najpierw wstępem aktywnie E pięć. Przeciwnik mój uciekł. Ja się odsunąłem królem, bo tutaj hmm, coś mi nie pasowało, nie pamiętam co. A, bo po prostu chciałem może bić pionka. Zbiłem pionka. Następnie król wrócił, czyszcząc linię tutaj do tego pionka. No i ja stwierdziłem, że wezmę sobie pionka. No i w tym momencie przeciwnik zrobił fatalny ruch. Komputer pokazuje minus pięćdziesiąt dziewięć, czyli totalna y, wygrana dla czarnego. No a ja nic totalnie nie widzę. Nie widzę tutaj absolutnie dla mnie wygranej. Nie wiem, czy y, wy to widzicie, ale z mojego punktu widzenia była masakra. Goniec tutaj jakoś tam próbujący wzmocnić tutaj, tutaj to pole. Król wycofany. Mój król zdobywa przestrzeń. No i rozwijamy pionka na linii A. Bronimy pionka. Rozwijamy dalej pionka A. Jeszcze próby jakieś tam tutaj moje korygowania. Szach, wycofanie. Yy... I w tym ruchu się generalnie poddałem. Znaczy poddałem. Yy... Zaproponowałem remis, który został przyjęty. Partia ostatecznie skończyła się remisem. Yy, tutaj na rozwagę jest jeszcze jedna pozycja, o której muszę wspomnieć. Yy, tak, nie, nie tutaj. W tej pozycji zagrać tak. Przeciwnik zagra tak, a ja tutaj teraz tak. Nadal to nie jest, nie pokazuje tylko zwycięstwa, yy, ale może jest to droga, którą trzeba iść, tak? Jak widzicie, to dość gładko to idzie, więc możliwe, że to była odpowiednia droga do sukcesu. Szach. Hmm. Generalnie nie wiem, czy mam sobie coś zarzucać. Absolutnie nie przewidziałbym, nie policzyłbym tego końcówki, nie wymyśliłbym, jak to wygrać, pomimo tego, że komputer mówił, że jest to oczywista dla mnie wygrana. Tutaj zawsze ten goniec A sześć, A siedem, który się A siedem czy C, A siedem, tak, który się pojawiał, na mnie ciążył i to faktycznie tutaj się czułem z tym źle, że tego nie widziałem, ale ostatecznie jestem z partii zadowolony. Yy, analiza była długa, ale mam nadzieję, że ciekawa. Yy, system antylondon tutaj się idealnie sprawdził. Przeciwnika wyszło moje przygotowanie debiutowe i chyba powinienem być z tej partii zadowolony. Także dzięki serdecznie za oglądanie. To był pojedynek Hanna Barczak, Grzegorz Olszewski w Najdorfie dwa tysiące dwudziestego drugiego i mam nadzieję, że się podobał. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam.